W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. A oni opowiadali, co się stało w drodze i jak go poznali przy łamaniu chleba. Umiłowani w Chrystusie, drodzy wierni, dzisiejsza Ewangelia skreślona ręką świętego Łukasza ukazuje całe jego mistrzostwo, kunszt literacki. Widać, że był to człowiek kształcony, nie tylko lekarz, ale i człowiek znający się doskonale na literaturze starożytnej, gdyż ta Ewangelia, ten jej fragment nie odbiega od najwyższych dzieł literatury starożytności. Jakże piękny jest ten opis, który Kościół każe nam czytać w poniedziałek wielkanocny. Jakże poetycki, jakże barwny, jakże pięknie zbudowany na zasadzie kontrastów, coraz to nowej, rozwijającej się sytuacji, pełen niespodzianek w tych raptem kilku linijkach. Nic dziwnego, że dzisiejsza Ewangelia, że poniedziałek wielkanocny przez całe wieki zapładniał wyobraźnię i pobożność ludową, tworząc najróżniejsze zwyczaje z owym wydarzeniem ewangelicznym związanym. Na Śląsku do całkiem niedawna praktykowano właśnie dzisiejszego dnia tradycję odbywania spacerów po rodzinach, które nazywano właśnie Emaus. Na pamiątkę owego spaceru, jeśli można tak powiedzieć, który odbyli apostołowie, uczniowie, apostolscy i podczas którego poznali Pana naszego Jezusa Chrystusa. Gdybyśmy pozostali jednak tylko na tym ludowym znaczeniu dzisiejszej Ewangelii, gdybyśmy pozostali tylko na cieszeniu się tą radością, błogością, która z tego opisu płynie z wszystkich tradycji, jakie wokół niego powstały, byłoby to ciągle niewystarczające. Otóż dzisiejsza Ewangelia porusza sprawę najistotniejszą. Święty Grzegorz Wielki w homilii do tego właśnie fragmentu Łukaszowej Ewangelii powie bardzo istotną rzecz już pod koniec swojego opisu, że rozprawiającym i rozmawiającym nie dał się poznać Pan, parafrazując nieco jego wypowiedź. Otóż uczniowie, wśród których jeden nosił imię Kleofas, Mogliby zostać porównani do osób, które posiadają całkiem sporą, ponadprzeciętną wiedzę, wiedzę religijną. Otóż znali doskonale wszystkie szczegóły z ostatnich wydarzeń, które miały miejsce w Jerozolimie. Znali także doskonale nauczanie mistrza z Galilei. Być może przez całe 3 lata towarzyszyli mu na wszystkich drogach Ziemi Świętej. Być może przez 3 lata karmili się jego obecnością, obserwowali każdy jego gest, uczyli się go niemalże na pamięć. Ale mimo to ta wiedza nie wystarczyła do najważniejszego, moi drodzy, do tego, aby poznać Chrystusa, który był przecież na wyciągnięcie ich ręki. Zabrakło im, jak się zdaje z dzisiejszego opisu, co zresztą sam Jezus Chrystus powie do nich po tym, kiedy oni raczą wprowadzić go w to wszystko, o czym miał nie wiedzieć, że są głupi i leniwego serca do wierzenia we wszystko, co przekazali im prorocy. Zdawać się zatem może, że uczniom zabrakło cnoty wiary. Wiara i wiedza to nie to samo. Wiara zaś to, jeśli można tak powiedzieć, oś, wokół której kręcą się, obracają się święta wielkanocne przez całe 50 dni swojego trwania. Otóż wiara to podstawa, podstawa w nauczaniu Pana naszego Jezusa Chrystusa. Tej wiary wymaga od swoich uczniów, tej wiary wymaga od obdarowywanych przez siebie najróżniejszymi łaskami. Tą wiarą musimy być i my ożywieni. Zmartwychwstanie jest najważniejszym z dowodów cudownej twórczości, cudownej działalności naszego Pana Jezusa Chrystusa. O wierze traktuje także prawie cała liturgia Wigilii Paschalnej. Kiedy kapłan w tych uroczystych ceremoniach, które dopiero co przed kilkoma dniami odbywały się przed naszymi oczami, dokonuje poświęcenia wody chrzcielnej, wypowiada w tej pięknej starożytnej prefacji między innymi słowa, które mówią o tym, aby to źródło wody, które teraz dotyka, które teraz omadla, zostało zapłodnione samym Duchem Świętym, aby rozlewając się na głowach katechumenów, było niczym matka rodząca łaskę, rodząca wiarę, rodząca je do życia wiecznego.
Pan Bóg wymaga od nas wiary i Jezus Chrystus przychodzi po to, aby dać nam tę wiarę w pełni. A czymże jest wiara, o której często mówimy, a niestety jeszcze częściej zapominamy, czym tak naprawdę jest, jaka jest jej definicja. Otóż wiara to nie są uczucia. Wiara to nie jest moje dobre samopoczucie, kiedy odmawiam tę czy inną modlitwę. Wiara to nie jest także chęć do odmawiania tej czy innej modlitwy. Wiara to nie jest tylko przyklejanie przeze mnie sobie etykietki katolika, katolika tradycyjnego, jedynego wiernego dwutysiącletniemu Rzymowi. Nie. To wszystko są tylko i wyłącznie przypadłościowe rzeczy, które wierze mogą towarzyszyć lub nie. Wiara to coś o wiele większego. Wiara to uznanie naszym rozumem, że wszystkie prawdy, które Pan nasz Jezus Chrystus podał nam do przyjęcia, podał nam do wierzenia, są prawdziwe. Wiara to przekonanie, że te podane przez Syna Bożego prawdy o Panu Bogu, zakryte przed naszym rozumem, przekazywane są nam do wierzenia przez Kościół Święty. I właśnie takiej wiary potrzebujemy. Takiej wiary zabrakło uczniom apostolskim, Kleofasowi i jego towarzyszowi, którzy szli do miasteczka Emaus, którzy mieli Chrystusa na wyciągnięcie ręki, a mimo to oczy ich były przysłonięte. Jakże często romantyczny sposób, czy może zazdrościmy tym, którzy żyli przed 2000 lat, którzy oglądali Chrystusa, którzy słuchali Go, którzy widzieli Jego cuda. Mówimy sobie wtedy, jakże łatwo byłoby nam być katolikami, gdybyśmy mogli zobaczyć Chrystusa. Ale czyż nie jest tak, że oprócz tych, którzy rzeczywiście w Chrystusa uwierzyli, widziały Go całe rzesze innych osób? Widziały Go tłumy w Jerozolimie, tłumy w całej Ziemi Świętej, a mimo to nie zawahały się wydać Go na śmierć i to hańbiącą śmierć krzyżową z ręki okupanta, którym był Rzymianin Poncjusz Piłat. Zatem nie wystarczy nam widzieć, nie wystarczy nam wiedzieć, potrzeba nam wierzyć, aby móc Chrystusa, idącego z nami w krok w krok w drodze do Emaus, rozpoznać. Do tego rozpoznania, moi drodzy, służy nam wiara, do tego rozpoznania służy nam duch wiary. Czytamy w dzisiejszej Ewangelii, że uczniowie poznali Go przy łamaniu chleba. Uczniowie poznali Pana przy czynności, przy konkretnej aktywności mistrza. Otóż Pan Bóg pobudza nas wewnętrznie przez najróżniejsze natchnienia, ale przemawia do nas zewnętrznie przez najróżniejsze wydarzenia naszego życia. Tak jak przemówił ostatecznie dopiero przez ten konkretny gest. Moi drodzy, istotą ducha wiary, który jest niezbędny do tego, aby móc rozpoznać Pana idącego wraz z nami do Emaus, jest zatem umiejętność dostrzegania Bożego działania we wszystkim, co się nam przytrafia. W rzeczach dobrych i w rzeczach złych. W rzeczach przyjemnych i w rzeczach bolesnych. W radościach i w krzyżach. W zdrowiu i w chorobie. W cierpieniu i w błogości. W radości i w smutku. Na wszystko patrzeć z perspektywy Bożej, z perspektywy wieczności, sub specie aeternitatis, jak mówili święci teologowie, zadając sobie pytanie, cóż to znaczy dla mojego zbawienia, zadając sobie pytanie, co Pan Bóg przez to trudne wydarzenie, przez tą trudną, być może niegodziwą osobę chce mi powiedzieć. Co chce dać mi do zrozumienia przez to konkretne, trudne wydarzenie, które spada na mnie nieoczekiwanie boleśnie. To wszystko, moi drodzy, są te słowa, które wypowiada do nas Pan Bóg nieustannie. Jak Pan nasz Jezus Chrystus idący z uczniami w drodze do Emaus, którzy słuchali Go, ale nie rozpoznali Go, gdyż zabrakło im owego ducha wiary. Kluczem do naszego szczęścia, jedynym kluczem do naszego szczęścia jest patrzenie na wszystko, co nas spotyka właśnie w duchu wiary. Naszym zadaniem jest uczenie, zwłaszcza naszych dzieci od najmłodszych lat, aby na wszystko spoglądały właśnie w duchu wiary. Stąd rodzi się katolicka cierpliwość, czyli umiejętność cierpienia. Stąd rodzi się ta katolicka odwaga, która nie boi się śmierci, gdyż pamięta, że przez wszystko, przez dobro i przez zło przemawia do nas Pan Bóg. I tak dla katolika nie ma miejsca na rozpacz, tak? Dla katolika nie ma miejsca na zniechęcenie, smutek, gdyż wszystko potrafi, w przeciwieństwie do tych rzesz pogańskich, które nas otaczają, przyjąć jako słowa, jako znaki pochodzące od samego Mistrza, od samego Boga Trójjedynego, który dalej chce nas pouczać, który dalej chce nas kształtować. To jest nasze pierwsze zadanie. Wyrobić w sobie i w naszych bliskich, zwłaszcza w naszych dzieciach od najmłodszych lat, owego ducha wiary.
W ten sposób jesteśmy w stanie poznać, w ten sposób jesteśmy w stanie rozpoznać Chrystusa idącego o krok od nas, tak jak mówiliśmy wczoraj, i widzieć w nim naszego Pana, naszego Mistrza, dać Mu się pouczyć i jeszcze bardziej utwierdzać się w tym, że nieustannie troszczy się o nas. Zatem zewnętrzne wydarzenia, zewnętrzne zdarzenia są tymi, za pomocą których Pan Bóg nieustannie do nas przemawia. Nie potrzeba nam żyć w Jerozolimie sprzed 2000 lat, aby móc wierzyć w Pana Jezusa. Mamy Go tu, dziś, na wyciągnięcie ręki, w tym wszystkim, co nas otacza. Pan Bóg jest bliżej nas, niż my sami siebie blisko jesteśmy, jak mówił święty Augustyn. I często, chcąc dojść na jakiś szczyt, jakąś górę, nie widzimy, że ta góra znajduje się przed naszym nosem, tylko że jesteśmy u jej podnóża. Jednak w swojej wielkości przytłacza nas tak, że nie dostrzegamy jej. Podobnie jest z Panem Bogiem. Niczym ta góra, szczyt, chce wejść, którego nie widzimy, bo znajdujemy się u jego podnóża i jesteśmy przytłoczeni masą skał i ziemi. Uczniowie szli w drodze do Emaus i rozpoznali Pana przy łamaniu chleba. Moi drodzy, z całego serca życzę Wam, abyście nie tylko podczas dzisiejszych świątecznych spacerów, na wzór tego spaceru uczniów z drogi do Emaus, ale każdego dnia, nie tyle przez rozważania, rozmowę i próżną wiedzę poznawali naszego Pana, ale poprzez wszystkie znaki i gesty potrafili Go rozpoznawać w swoim życiu, tak jak uczniowie Kleofas i jego towarzysz rozpoznali Go ostatecznie po łamaniu chleba. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.